Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Daily na moim kanale. Jest to pierwszy odcinek Daily, który będzie trwał do dwunastego listopada, czyli do niedzieli, jak się nie mylę. I widzowie, jesteśmy w Fall Guysie. Co ja tu robię? Nie wiem. Nie wiem kompletnie, co mnie wzięło, abym nagrał Fall Guysa na pierwszy odcinek Daily. Ale skoro Fall Guys jest na pierwszy odcinek Daily, to na ostatni odcinek Daily też Fall Guys musi być. Nie no, oczywiście żartuję. Pełny przechył. Biegaj i balansuj na obrotowych huśtawkach, aby dotrzeć do mety. Okej. Miałem tą mapę już kilka razy. No w większości przypadków ją przechodziłem. W większości właśnie przypadków ją przechodziłem. Teraz tutaj, hop. Hop, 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 lecimy sobie. Pięknie mi idzie na razie, naprawdę. Idzie mi dosyć dobrze. Tutaj był checkpoint. A to też się obraca. Super. Dobra, hop i tutaj jeszcze. Udało się. I widzowie, przechodzimy sobie właśnie pierwszą mapkę. Chyba bym zrobił z eventu. Dobra, mamy kolejną mapę. Data Streams, to jest jakiegoś gracza, tak? Pokonuj przeszkody i ścigaj się do mety. dwadzieścia siedem przecinek trzy miliona. Co jest? Naprawdę? Tak dużo? No, ładnie, ładnie. Dosyć dużo tych zagrań. I to jest wyścig i maksymalnie czterdzieści osób. Zdobądź pierwsze miejsce złoto, uplasuj się w najlepszych dwudziestu procentach mamy srebro i pięćdziesięciu procentach mamy brąz. Lecimy sobie, widzowie, tutaj. Wow, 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 dobra, udało się. Okej. No na razie mapka wydaje się łatwa do przejścia. Dobra, lecimy sobie tutaj. No nie, tak nie można tam przejść. Dobra, udało się. Lecimy sobie dalej. Jeju, już myślałem. Aha, ale nie tak! Dobra, tak o. Aha, ja tam skoczyć miałem, rozumiem. Nie no, naprawdę. Co ja robię, to jest hit. Nie w tą stronę! Tam. Lecimy w ślizg. Skok, dobra.
Dobra, to było dobre wybicie. Udało się, widzowie, przeszliśmy drugą rundę. Nosorożec w natarciu. Unikaj szarżujących nosorożców i utrzymaj się na arenie. Ostatnio jak grałem w Fall Guysa, to właśnie miałem tą grę. I ten nosorożec mnie zrzucił, ale teraz jest jeden nosorożec. Wtedy to były trzy nosorożce, kiedy ja, kiedy mnie zrzucił. To były aż trzy, ale teraz są pingwiny. Ja muszę go uchronić? Co ja mam z tym pingwinem robić? No. No i niech już nie ma tego pingwina, gratulacje. W ogóle ja nie wiem w ogóle, o co z tym pingwinem chodziło. Ojeju, ale ten nosorożec mi teraz przeszedł. A poddyjm, poddymijmy sobie. Jeju. Odbijmy się tak o. Ojej, to było ryzykowne. Ale to w sumie się opłaca tak robić. Bo wtedy ten nosorożec nic nie może nam zrobić. O, kogoś wywalił. Aj, ładnie się wyratował. O, jakiś trofeum zdobyłem. I przeszliśmy. Udało się, widzowie, i przechodzimy już do czwartej rundy. I no chyba to jest przedostatnia runda, tak mi się wydaje. Ale dobra. No tak, to widzowie, albo będzie finał już, albo przedostatnia runda, ale zobaczymy, co tutaj będzie. Inne sprawy. Użyj R dwa, by chwytać, to wiem, i przesuwaj bloki. Twórz ścieżki i skacz po nich, aby pokonywać ściany i dotrzeć do mety. Okej. Miałem również kilka razy tą mapkę. Mm, no fajna jest, tylko to bardziej lepiej jest, aby ludzie inni to właśnie przesuwali, bo wtedy możesz po prostu wyskoczyć i masz. Ale dobra, tutaj widzę, że trzeba to, to przesunąć, zdecydowanie. A tego nawet przesuwać nie trzeba. Dobra, hop, robimy tak, tak, hop. No i dobra, jesteśmy widzowie na kolejnej już. Tutaj. Aj, nie udało się.
I jesteśmy, będziemy w finale, widzowie. Jesteśmy w finale w pierwszej gierce. Nie wiem, jak to się stało. Nie mam pojęcia, jak to się stało. Naprawdę nie wiem. Ale dobra, skoro jesteśmy w finale, to zobaczmy, jaka będzie ta finałowa, ta mapa, która przesądzi o wszystkim. I uwaga, co to jest? O nie, cienki lód. Utrzymaj się na pękającym lodzie, aby nie wpaść do mazi. No, to jest taka mapka, no gdzie tutaj już największe potknięcie, takie, no po prostu stanie w miejscu może spowodować upadek do tej mazi. Po prostu trzeba biegać, tyle. Ja biegam dookoła, taka jest moja taktyka. Bieganie dookoła. To, to jest najprostsza taktyka. Tutaj już są podwójne, a to... Zróbmy tak, aby ludzie nie mogli już wejść na to. Tak będzie chyba najrozsądniej. Ojeju. Co on robi? Co on robi? Co on robi? Ło, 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 ło. O nie! Niestety nie udało mi się wygrać tego, ale zobaczmy, ile zdobyliśmy expa. Tutaj mamy rundę bez jakiegoś skoku chyba? Nie, nie wiem. trzy tysiące trzysta, okej. Nie jest to liczba, no największa, ale zawsze... A nie, jednak dziewięć tysięcy. Eee, to git, to już dziewięć tysięcy to git. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego pierwszego odcinka Daily i widzimy się w kolejnym. Cześć!